Marvis Mobile Homes. Domki letniskowe dla całej falubazowej rodziny.
Kapitalny wzrok zapewniają salony optyczne Edor.
Menedżer Stelmetu Falubazu Tomasz Szymankiewicz. Magiczne pytanie, które otrzymuje tutaj każdy. dziesięć punktów. Dużo czy mało?
Po prostu dziesięć. Trzeba zrobić też dziesięć z przewagą dla nas, żeby, żeby uzyskać to, co, czego oczekujemy i czego oczekują sponsorzy i kibice.
Drży pan mocno, patrząc w prognozy pogody, czy, czy spokojnie?
Nie, na razie ze spokojem, aczkolwiek no, wiemy, że tam coś ma popadać i chcielibyśmy, żeby tylko można było przygotować tor e, według naszej koncepcji.
Jak te godziny, dni ostatnie chcecie przepracować do tego meczu?
Trening, trening, jeszcze raz trening.
Czyli czwartek, piątek, sobota, rozumiem, tak?
Sobota może niekoniecznie, ale zobaczymy.
Coś jeszcze w ramach przygotowań, bo tam o integracyjnych spotkaniach pan wspominał przy okazji meczu w Krośnie, coś tutaj też takiego wspólnego, cementującego drużynę. Planujecie, czy tego już nie potrzeba na tym etapie?
Znaczy na tym etapie może nie potrzeba, aczkolwiek w Zielonej Górze to na miejscu możemy zrobić to sobie wszystko tak ad hoc, na, na gorąco, nie potrzeba jakiejś tam wielkiej zbiórki. Myślę, że po, po treningach gdzieś ewentualnie będziemy myśleć, czy chcemy się spotkać jeszcze i przedyskutować pewne niuanse.
Domyślam się, że ten program zawodów z zawizowanymi składami to pan już wzdłuż i wszerz, z lewej do prawej, odwrotnie przeanalizował. Co z tej analizy wynika, jak ten mecz gdzieś tam w głowie sobie pan projektuje?
To znaczy, a wbrew pozorom nie było analizy, my wróciliśmy do pewnego ustawienia, a po zgłoszeniu drużyny Wilków stwierdziliśmy z kierownikiem drużyny Markiem Rozem, że, że nasza koncepcja jest dobra, no i uważamy, że się sprawdzi.
Jeżeli chodzi o tor, będzie tor podobny jak w meczu z Łodzią, z Bydgoszczą, czy, czy może coś innego szykujecie?
Staramy się robić powtarzalny tor dla naszych zawodników, aczkolwiek temperatura i, i przewidywane opady mogą tu też zakłócić przygotowania, ale, ale jesteśmy dobrej myśli.
Jeżeli chodzi o juniorów, to chyba mocno na nich liczycie. Czy myśli pan, że juniorzy mogą też mieć kluczową, mogą odegrać kluczową rolę w tym meczu?
Ja zawsze mówię, że ja, ja mam ośmiu zawodników w drużynie i liczę na wszystkich.
A proszę powiedzieć, ta decyzja o tym, że będą kibice na stadionie, tak z Pana perspektywy, dla Pana, dla Tomasza Szymankiewicza, ze względu na pracę w Parku Maszyn, ma to jakieś znaczenie?
No ma, zawsze przeżyliśmy takie momenty, gdzie jeździło się bez kibiców i to no, było tak po prostu jakoś cicho. E, ma duże znaczenie. Tutaj e, duży ukłon w stronę wojewody. Podziękowania za to, że, że taka możliwość i naszego prezydenta zaistniała, że ci kibice, jednak nasi kibice i przyjezdni będą mogli obejrzeć to spotkanie na żywo.
Ja oczywiście zaapelowałbym do kibiców, żeby przyszli jak najliczniej, no i żeby docenili też to, tą decyzję i dopingowali Falubaz jak najlepiej potrafią i żeby było jak najbezpieczniej.
W związku z tym, że to ostatni mecz Piotra Protasiewicza, nie wiem, wewnątrz drużyny, może szykuje się coś specjalnego, nie wiem, jakieś kwiaty, podziękowania przed meczem, po meczu.
Ja myślę, że to jest tak. Skupiamy się i łącznie z Piotrem na, na najbliższym spotkaniu, a to, czy coś tam będzie, czy coś oszukujemy, to, a to się po meczu pomyśli.
Dziękujemy.
Dzięki.